Witajcie. Dzisiaj opowiem wam 9 krótkich historii. Każda z nich stanowi pewnego rodzaju zagadkę. Odpowiedzi znajdziecie na moim fanpage'u na Facebooku lub jutro w opisie tego filmu. Zagadka pierwsza. W dzień Bożego Narodzenia pewien chłopiec znalazł pod choinką 3 prezenty. Gdy w pierwszym prezencie znalazł parę butów, zaczął płakać. Drugim prezentem okazała się być piłka do nogi. Chłopiec płakał coraz bardziej. Otwierając trzecią paczkę, wyjął z niej spodenki rowerowe. Ukrył twarz w dłoniach, szlochając. Za oknem święty Mikołaj śmiał się głośno. Dlaczego? Zagadka druga. W zamkniętym pokoju znaleziono mężczyznę wiszącego na linie. Jego stopy nie dotykały ziemi. Pokój był zupełnie pusty. Nie było w nim żadnego stołu ani krzesła. Pod stopami mężczyzny zauważono tylko kałużę wody. Jak więc się zabił? Zagadka trzecia. Kobieta udowodniła w sądzie, że jej mąż został zamordowany przez jej siostrę. Mimo to sędzia nie mógł jej za to wysłać do więzienia. Dlaczego? Zagadka czwarta. Pewien mężczyzna wykonywał swoją pracę, gdy przez przypadek zrobił dziurę w swoim kombinezonie. 3 minuty później był już martwy. Dlaczego? Zagadka piąta. Dwóch mężczyzn leży na środku pustyni. Obaj mają na sobie plecaki. Jeden mężczyzna żyje i ma otwarty plecak, drugi jest martwy, a jego plecak zamknięty. Jak umarł drugi mężczyzna? Zagadka szósta. Policja znalazła zwłoki mężczyzny leżącego na polu pokrytym śniegiem. Został on zamordowany. Policjanci dostrzegli ślady kół prowadzące daleko za pole. Podążając za nimi dotarli na pobliskie gospodarstwo. W domu znaleźli starszego mężczyznę i niepełnosprawną kobietę siedzącą na ganku. Przesłuchali staruszka oraz kobietę i odkryli, że oboje z nich mogą jeździć. Aresztowali kobietę pod zarzutem morderstwa. Dlaczego ją? Zagadka siódma. Młode małżeństwo poleciało na urlop do Florydy. Para zarezerwowała miejsca w ładnym hotelu. Podczas urlopu małżonek został zamordowany. Policja przeszukała ich pokój i znalazła aparat fotograficzny, bilet lotniczy i krem do opalania. Policja natychmiast aresztowała żonę. W jaki sposób dowiedzieli się, że to ona zamordowała męża?
Zagadka ósma. Mężczyzna zostaje złapany i skazany na śmierć. Musi wybrać jeden z trzech pokoi. W pierwszym pokoju szaleje pożar, w drugim znajdują się lwy, niekarmione od 3 lat, w trzecim pokoju stoją zabójcy z załadowanymi karabinami. Który pokój powinien wybrać mężczyzna? Ostatnia zagadka, zagadka dziewiąta. Był sobie bogaty człowiek, który mieszkał w dworze ze swoją żoną i służącymi. Pewnej niedzieli został zamordowany w swoim gabinecie. Policja przesłuchała jego żonę i służących. Żona zeznała, że podczas morderstwa spała w sypialni. Kucharz zeznał, że był w kuchni, przygotowując śniadanie. Lokaj zeznał, że był w jadalni i polerował srebra. Pokojówka zeznała, że była na podjeździe, sprawdzając skrzynkę na listy, a ogrodnik zeznał, że pracował w ogródku i zrywał warzywa. Kto zamordował mężczyznę? Swoje pomysły wysyłajcie w komentarzach.